Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Bleifox, a dzisiaj powracamy do naszego fangame'a Five Nights at Freddy's Simulation. I mam tutaj multiplayer, który oczywiście mówi nam No.
No.
Jak pierwszy raz to zobaczyłem, tak mnie to rozwaliło, że to jest niepojęte. Wyszła niedawno wersja dwa kropka zero kropka jeden i w której jest dodane kilka nowych rzeczy. I prawdopodobnie już, no, widać tutaj, że są już też te animatroniki i mamy też Springtrapa. Ale Springtrapa został jest na chyba na osobny odcinek, a nawet jest już w F NAF cztery przygotowany Nightmare Bonnie, Nightmare Chica, Plushtrap i Nightmare Fredbear. I jeszcze coś ciekawe, ciekawsze oczywiście, Sister Location, na coś co bardzo czekałem. Już nie mogę się czekać, aż to będzie odblokowane i będę sobie popykać tymi animatronikami. Ale na razie musimy wrócić do F NAF jeden. Zobaczmy, czy tam się coś zmieniło. A może jakaś mechanika stresującego się poprawiła, ale tego jeszcze nie jesteśmy do końca pewni, więc zaraz zobaczymy. Ojej, oj, chyba sobie trochę ściszę grę. Więc tak. Mamy inny rodzaj wizualności. Zobacz. A co tu jest? Ej, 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 to wygląda teraz inaczej. Tu są jakieś tego... Jakieś pręty. O. O, damn! Coś tu jest. A tutaj? Szkoda, że nie mogę tam wejść do środka. A może wejdę bokiem? Nie, nie mogę. Dobra. Ale jest troszeczkę pozmieniane w tej lokalizacji. Na przykład to wygląda całkowicie inaczej. Już nie mogę się doczekać, kiedy to będzie otwarte, bo chciałem to zobaczyć. O, kolejne fazcoiny, a my się jeszcze przejdziemy tam. Ile to trwa? W dupę nie mogę przechodzić. O, mogę już. O, jakaś kartka, ale nie mogę jej zobaczyć. Już nie ma. Ale wi- fajne jest to, że ta gra cały czas się rozwija. Podoba mi się to strasznie. W dobrym kierunku idę moim zdaniem. Foxy'ego bardziej widać teraz ten szkielet. A te fazcoiny trochę niedorobione, jeśli chodzi o jeden na tego. Dobra, bo ja tu gadu gadu, a tu nic już nie idzie. No w dupę! Słucham? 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 No, no widzę, że dalej będziemy się z tym samym cackać, to co wcześniej. Najlepiej moim zdaniem będzie odblokować Foxy'ego, bo to jest przerąbane, jeśli chodzi o tego.
Co? Wytu- no to wytłumaczcie mi, jak ja mam to zrobić, bo normalnie nie wytrzymam. Nie. Shit. No, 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 troszeczkę będzie z tym zabawę, widzę. Jak tam wejść? A jak straci prąd, to co? <laughs> Właśnie. No, kurna! Już wam woziłem. Mówiłem wam kiedyś, że w F N A F jeden zawsze jestem leworęczny. Gówno. Ktoś mi wytłumaczy, jak tam wejść? O, nareszcie udało się.
Bet you weren't expecting me to show up early, were you now?
No zobaczmy, jak się Foxy rusza teraz. O, nawet tego. Takie animacje wprowadzili. O, jego nos widać. A poczekajmy na Meltdown. Troszeczkę chyba za głośne to było.
Arg, I came for ye booty. That be treasure, you know.
Ale Foxy się najlepiej gra, bo naprawdę tutaj... Jak ten animatronik już wchodzi w Meltdowna, to dla służącego no nie ma przebacz, on albo zamknie drzwi, albo umiera. Więc to było ciekawe. No nie, muszę, muszę, po prostu muszę.
U? Czekaj, jeśli ręka telepie. Uuu. Nie, u. Ale patrzcie. Jeszcze nie... Jeszcze nie mogę wejść. Ciekawe. O! U, coś tu jest. Ale drzwi są przezroczyste, nie mogę wejść do środka. Uuu. Tutaj leży Chica. Tylko leży. Freddy. I Foxy. Który jest w dziwnej pozycji, jakby chciał mnie zaatakować, ale no. Ciekawe. A teraz... Hello there. Ciekawe, czy to kobieta, czy mężczyzna, czy zawsze to był mężczyzna. O, wejdę sobie tutaj. Zbierę co chcę. Pięć coinów, bingo. Nie. O, już mi wypchało, widziałem. A, dalej nie mogę się schylać do wentylacji. Ale Mangle miała przechodzić przez wentylację, czemu oni tego nie zrobili? Uznali, że moc specjalna to będzie chodzenie przez wentylację? Troszeczkę tak śmiesznie. Dobra, tu nic nie ma. Ale ja jeszcze nie ma żadnych drzwi ani nic takiego. Kurde, nie trafiłem. Troszeczkę... Co, co? Ty, jeszcze to przegram.
Zastanawiam się, czy ja szybciej chodzę, jak jestem na górze czy na dole. Ale wytłumaczcie mi to, nagapiłem się na tą kobietę, czy to z facet, nie wiadomo. A nie mogę tam... O, tutaj jest inaczej. Albo, albo ja coś mylę, ale po prostu ten taman by po prostu nie potrafi zaatakować. No kobieto, zostało ci niecała minuta. Może więcej zrobię, może podejdę obok niego dosłownie. No więc poczekam jeszcze. Chyba zdążę w te niecałe pół minuty tam dojść. No popatrz, no patrzę mu się w ryj. No słucham. No ja nie wierzę, no. Próba numer dwa. O!
Don't be afraid.
Słucham?
Soon you will look just like me. Beautiful.
Wystarczy na niego wejść? Usiadłem animatronikiem na człowieka. O kurde. Tu jest tyle pomysłów, jak to wszystko zrobić. Ej, no ej, ale go nie widać, jak się gra tym innym. No jeszcze nie mogę wyjść. Wystarczy podejść. Sorry, musiałem. Zaraz zobaczymy, jak Dash będzie wentylację działał. Uwaga. Uff.
Ale zrąbałem. Ja muszę do niego podejść. <clears throat> Muszę go zabić. Ale zarąbiście to wygląda kozacko. Już lecę. Wejdę środkiem. No, muszę być obok niego. Albo nad nim.
Time to face the consequences of your failure.
We F N A F dwa w ogóle łatwiej się zabija niż we F N A F jeden, bo we F N A F jeden to trzeba tak kombinować, żeby wejść do tego pokoju. A to wystarczy zrasować, jak on jest na kamerach i go zeżreć. Wiem, mówię, to jest takie spokojnie, nie wiadomo kim był. Ale chcę wejść tam jeszcze raz poko- do po tego pokoju z old animatronikami. Nie widać. Nie widzę nic. Ale fajną ma tą łapę, jakby przypaliła, to koniec świata. X D. Siadamy? Siadamy.
It's so much more fun hanging out in here with you.
Okej, to na tyle, co chciałem pokazać wam w tym odcinku. W następnym odcinku poobczajamy sobie Springtrapa i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. A ja się z wami teraz na razie żegnam, więc na razie trzymajcie się i cześć!
No.
Musiałem, sorry.